Dzień dobry, dzień dobry. Taki dzisiaj mamy dzień deszczowy i pochmurny. I jest burza, a mamy połowę lipca. I tutaj pogoda nas niestety nie rozpieszcza. Mm, a szkoda, pies się boi, chowa się. Także no nie fajnie, jest sympatycznie, już nie mogę się doczekać, kiedy wreszcie ruszymy w podróż.
Dzisiaj wybraliśmy trasę w drugą stronę. Zobaczymy, jak to będzie. A tam z daleka po prawej widać pola. I na tych polach widać, jak zboże jest połamane. Normalnie to powinno ładnie stać, a to wszystko jest połamane przez te burze, wiatry i deszcze. No w tym roku rolnicy, którzy zasiali zboże, to trochę stracili.
Piotrek właśnie robi zdjęcie ważce. I tak myślimy, że ona chyba śpi. Parę dni temu przechodziliśmy tą drogą i pokazywałam wam, że tutaj jest kasa, aby zapłacić za słoneczniki i ewentualne inne kwiatki. O, jest już cena, cennik jest. I nawet sprzedawca jest. Hej! Guten Tag! Jaki ty fajny! Guten Tag! Boi się. Dobrze, tak go zostawimy, niech sobie odpoczywa. A więc kasa już jest. Gladiolen pięćdziesiąt centów, Sonnenblumen pięćdziesiąt centów, Lilien euro dwadzieścia. Dankę. I codziennie kasę opróżniają. Więc kasa jest tutaj. Sprzedawca siedzi. A nie, ty jesteś strażnikiem! Bo tu sama obsługa jest. Pilnujesz interesu? <laughs> A dzisiaj mamy taki przepyszny obiadek. Mm, pachnie mega. Porcje ogromne. Na pewno wszyscy się najedzą. <laughs> Dzień dobry, dzień dobry. Przyszliśmy do nas nad rzekę. Także woda jest dosyć wysoka, ale nieco opadła niż poprzednim razem, gdy wam pokazywałam. Idziemy do Lidla zrobić zakupy. Ma być burza, więc musimy się śpieszyć. A Max jest dzisiaj u kolegi na urodzinach. Rano wyszedł i wraca dopiero jutro o trzynastej. Także chłopak imprezuje cały dzień. Aleksandruś w domu. I jeszcze kilka dni do naszego wymarzonego urlopu. Wiem, wiem, głośno jest, ale mam nadzieję, że cokolwiek było słychać. <laughs> Pakujemy się do auta. Aleksandruś z nami jest. Ale co chciałam pokazać, że zaczyna się nam już nieprzyjemnie robić. Także będzie akcja.
Będzie burza mega. Od piątku nie trzeba u nas nosić maseczek w sklepach, także się cieszymy, jesteśmy happy. Jedziemy do domu, uciekamy przed tą straszną pogodą. Ale będzie się działo. Aleks podziwia naturę. Co tam widzisz?
Będzie patrzał, czy będzie padać, czy nie.
Aha. Także teraz idziemy do domu. Już właśnie dojechaliśmy, uciekamy przed tą czarną chmurą. Zjemy sobie przepyszne sushi na kolację. Maxa nie ma, jak mówiłam, ale nie wiem, czy było coś słychać, więc go nie ma. On jest u kolegi, wraca dopiero jutro, więc go sushi ominie niestety. <laughs> Także ten tydzień poświęcamy na pakowanie, na takie ogarnianie ostatnich spraw, ponieważ wyjeżdżamy w sobotę daleko, daleko, więc być może plany się nam zmienią, bo mieliśmy jechać gdzieś indziej, ale tam zaczynają wprowadzać obostrzenia, więc prawdopodobnie tam nie pojedziemy, nad czym bardzo ubolewamy. Ale mam nadzieję, że to miejsce, do którego pojedziemy, okaże się fajną alternatywą dla tego miejsca, do którego nie pojechaliśmy, znaczy do którego nie pojedziemy. No zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że będą fajne, ciepłe vlogi, bo u nas pogoda nas nie rozpieszcza absolutnie, <laughs> więc także ostatnio nie mamy za fajnej pogody. Pewnie skleję kilka dni w jednego vloga, więc zobaczycie coś innego. Nie wiem, jak to będzie, jak mi przyjdzie natchnienie. Jest kolejny dzień i tak chciałam dograć do tego mojego wywodu wczorajszego, że dzisiaj jest niedziela i poświęciliśmy czas na takie hmm, szykowanie, pakowanie, zbieranie rzeczy, układanie, wyrzucanie. Też sporo rzeczy poszło nie do śmieci, ale, ale poszło. Yy, także pozbyliśmy się paru niepotrzebnych, nieużywanych ciuchów. I pakowałam Maxa na wycieczkę, już ma tam częściowo przyszykowany, jeszcze musi przejrzeć. Jeszcze mam zamiar go ostrzyc, bo jak do tej pory się nie udało go namówić, ale dzisiaj już musi, że pojechał ładny, piękny na wycieczkę. Rano wyjeżdża i wraca w piątek. Także wycieczka pięciodniowa, jadą nad niemieckie morze. A my z piątku na sobotę ruszamy naszą daleką podróż. Jeszcze nie wiemy dokładnie gdzie, bo obostrzenia cały czas się uruchamiają. Kolejna fala pandemii zaczęła ingerować w życie, więc no zobaczymy, jak to będzie. Miejmy nadzieję, że wszystko przebiegnie tak, jak planujemy, a jeżeli nie, to mamy alternatywny punkt, aby się udać w naszą podróż.
Więc wszystko się okaże w praniu. <laughs> Tak naprawdę nie wiemy i pewnie do czwartku jeszcze nie będziemy pewni. Więc wszystko na ostatnią chwilę. Jeszcze nie mamy kwatery, także wszystko czwartek, piątek będzie dopiero wypracowane, bo chcemy po drodze jeszcze spać w jakiejś miejscowości, w jakimś kraju. <laughs> Więc na pewno będziemy na bieżąco zdawać relacje. Teraz dochodzi godzina dwudziesta, cały dzień był dosyć mocny upał. No i nie było kiedy nawet się wybrać na taki konkretny spacer. Teraz sobie robimy taką traskę sześciokilometrową. Jest trochę chłodniej. Aleks jutro też ma jakieś tam plany szkolne, jadą gdzieś tam sobie do Chemnitz, na basen chyba. Także mają jakieś tam z klasą, fajnie, że takim zrobili, że już nie ma tej nauki. Ostatni dzień idą w piątek do szkoły i wakacje. Zobaczymy, jak będą wyglądać ich świadectwa. Poniedziałek, czyli jutro, Piotrek planuje zostać po pracy i ogarnąć samochód, umyć, posprzątać, być może odozonuje, tak to się mówi?
Tak, tak.
Także aby pozbyć się tych wszystkich niepotrzebnych bakterii, pleśni jakichś ewentualnych, bo jednak samochód stał długo, nie używaliśmy Hondy, więc trzeba to ogarnąć. A we wtorek pojedziemy jeszcze na zakupy, kupimy jakieś takie, wiecie, kremy do opalania, jakieś takie sprawy, yy, może jakiś strój kąpielowy, nie wiem, Piotrek może jakieś kąpielówki ogarnie, no zobaczymy, co tam będzie, bo też ciężko z tym, żeby akurat trafić coś fajnego, ciekawego. No i tak chyba cały tydzień będziemy się zbierać, więc praktycznie teraz nie będzie takiego jakiegoś nagrywania, być może będą w ogóle przerwy yy, we vlogach, w Lidlomixie tym bardziej. Z tego tematu raczej nie będzie filmów już. Jeszcze jeden jutro wejdzie, a później już chyba nie będzie. Zobaczymy, chyba że jeszcze coś jakoś ugotuję. No zastanowię się, bo to też nagrywać i gotować, wiecie, że to dwa razy dłużej trwa niż jakbym tylko gotowała, a jednak chcę ten tydzień poświęcić na szykowanie się na nasz daleki wyjazd. Jednak to będzie podróż dwutygodniowa, także musimy być zaopatrzeni. No i to chyba na tyle. Chciałam po prostu powiedzieć, podzielić się tym, co i jak. No i to chyba tyle na dziś. Jak sobie jeszcze przypomnę, to coś dogram. Pa, pa. Jak się zbiera.
To wychodzę.
No to pa. Baw się dobrze?
Tak.
No. No. I uważaj na siebie.
To na razie. Dwa. Tak. Tak.
Uważaj na siebie, pa.
Dwa.
Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie. To już dzisiaj ostatni vlog przed naszym wyjazdem. Teraz jedziemy na ostatnie, takie końcowe zakupy. Mm, jakieś takie drobiazgi, kosmetyki, takie rzeczy. W sobotę rano ruszamy. Max jest na wycieczce, wraca w piątek.
Przesyłają nam fotki nauczyciele, także na WhatsAppa wysłali kilka zdjęć, więc być może coś pokażę. Bardzo mu się podoba, pisał, że jest super, jest w pięcioosobowym pokoju, także zadowolony. Może na mapie pokażę dokładnie, gdzie on się teraz znajduje. Piotrek na chwilę wysiadł, bo poszedł coś załatwić. Kody, kody Q R potrzebujemy, wiecie, po szczepieniu, ale już pominę ten temat, więc plany nam się trochę zmieniają względem wakacji, naszego urlopu, więc pewnie powiem, ale myślę, że to powiem, bo jeszcze tak do końca nie jesteśmy pewni, gdzie dokładnie się udamy, więc to powiem dokładnie w dniu wyjazdu, gdzie, co i jak, gdzie nie pojechaliśmy, a gdzie jedziemy, więc no troszkę na pewno nam się plany zmienią, bo w miejsce, które planowaliśmy pojechać, niestety hmm, jest tam teraz sporo obostrzeń, między innymi maseczki na świeżym powietrzu. Wakacje są po to, żeby odpocząć, a tym bardziej odpocząć od maseczek. Więc na pewno nie pojedziemy tam, gdzie trzeba nosić maski na świeżym powietrzu. Ja rozumiem wewnątrz, ok, ale nie na świeżym powietrzu. A u nas w Niemczech, nie wiem, mówiłam chyba już o tym, yy, od piątku tamtego, poprzedniego, yy, nie trzeba nosić maseczek. Także tu mm, jest fajnie. Nie wiem, czy to w całych Niemczech, czy tylko u nas w Saksonii, nie mam pewności. Ale u nas na pewno w sklepach nie ma takiego obowiązku. Ale jest tak jest podzielone pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Jedni noszą, drudzy nie. No pewnie chodzi o to, kto jest zaszczepiony, kto nie, nie wiem. My tak jesteśmy do tego troszkę tak sceptycznie nastawieni, bo jesteśmy zaszczepieni, ale wiecie, no. No dobrze. W każdym bądź razie, o, Piotrek idzie, więc na razie się rozłączam. Być może jeszcze coś nagram ciekawego. Także dam mu chwilę, żeby się z wami przywitał.
Witam, witam, ruszamy.
Wiem, że coś jeszcze chciałam powiedzieć, ale nie mogę sobie przypomnieć. Także tankujemy, Piotrek już idzie i jedziemy do Rossmanna chyba najpierw.
No tu było ekspres.
No to fajnie.
Czekaj, to muszę schować.
Chowaj, chowaj. Maseczki są.
O. Już tutaj u nas można bez maseczek.
Właśnie mówiłam, że można fajnie bez maseczek chodzić.
Ruszamy.